Witam serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Wam sposób na przetransportowanie bloków łupkowych. Jesteśmy w sezonie 13. Takich zadań mamy dwa. Są to zadania kamyk do ogródka 1 i kamyk do ogródka 2. W każdym z tych zadań musimy przetransportować 4 bloki łupkowe na górę z kopalni, czyli musimy ją objechać. Jest to ciężka bardzo trasa, <laughs> wiem, bo doświadczyłem ostatnio na live'ie. Także można to zrobić prościej, szybciej, budując sobie taki ciąg komunikacyjny z dźwigów, tak jak tam widzicie. I w tym momencie, zostawiając te ciężarówki, możemy sobie w łatwy sposób ten blok łupkowy przetransportować na górę. Ja Wam to teraz zaprezentuję. Podjedziemy sobie, czyli tutaj mamy załadunek łupków. Podjedziemy sobie do rurociągu, tam do dźwigów i sami zobaczycie, jak szybko można wrzucić na górę i wyciągnąć z kopalni blok łupkowy. Przy rozstawieniu musimy wyciągnąć takich bloków 8 i będziemy mieli już towar na wykonanie dwóch kontraktów. Później na mapce pokażę to miejsce, w którym jesteśmy. Czyli po załadowaniu bloku podjeżdżamy sobie tutaj. Jak widać, jest przerwana rura, możemy się ustawić tyłem. No powiem szczerze, jechanie <laughs> tutaj dookoła z pełnym załadunkiem tymi blokami to jest katorga. <laughs> Jeżeli się jeszcze dobierze niewłaściwy sprzęt, to już jest całkiem masakra. Ale spokojnie możemy sobie tutaj podjechać, rozpakować ładunek. Wyłączymy sobie silnik i przenosimy się do pierwszego dźwigu. Czyli tutaj mamy tajgę. I tak jak widzicie, on już tu dostanie z ciężarówki ten nasz blok łupkowy. Wciągamy go sobie na górę. Tu możemy go zostawić i przesiadamy się do drugiego dźwigu. Wyłączymy silnik, zmienimy pojazd. Kolejna tajga.
Rozstawienie tych dźwigów nie trwa długo, jest łatwy wjazd tutaj, nie jest męczący. No w zasadzie moglibyśmy już wrzucić nawet na górę, ale zostawię go tu. Zwiniemy żuraw, wyłączymy silnik, no, rozłożę podpory. Zmienimy się na trzeci dźwig. I tak jak widzicie, łupek mamy już poza kopalnią. Wystarczy go załadować na ciężarówkę. No. No niestety kamera tutaj w SnowRunnerze, <clears throat> jeżeli chodzi o dźwigi, to jest tragedia. Wyłączymy silnik. Zmienimy pojazd na ciężarówkę docelową. Rozpakujemy. Zapakujemy. I mamy towar gotowy do przewiezienia. Teraz już zostało tylko dostarczyć na miejsce. Także w taki szybki sposób możemy sobie wyciągnąć te nasze bloki łupkowe z kopalni. Tak jak mówię, wyciągnięcie tutaj 8 sztuk na górę zapewnia nam dostawy do wszystkich zadań. Ok, to tyle. <laughs> Trzymajcie się i... jeszcze pokażę Wam mapę. Czyli tak jak tutaj widzicie, dźwigi w oddaleniu od garażu nie są wcale daleko. Wystarczy przejechać tędy. Tutaj mamy ładny zjazd. Jedną tajgą możemy wjechać sobie tu, drugą tajgą zjechać tędy niżej, nawet nie trzeba objeżdżać tego dookoła. No i wystarczy pladem albo inną ciężarówką podjechać sobie do bloków łupkowych, załadować i przenieść na górę. No to tyle. <laughs> Trzymajcie się. Jeżeli ktoś nie chce się strasznie męczyć, to jest dobry sposób. Polecam. Na razie. Do zobaczenia. Hej.